Przerażająca groźba pod adresem Jerzego Owsiaka, kobieta może spędzić 3 lata w więzieniu. 66-letnia emerytka Izabela M. z Torunia stanie przed sądem za poważne groźby pod adresem Jerzego Owsiaka, lidera Orkiestry Świątecznej Pomocy, jednej z najpopularniejszych organizacji w Polsce. Prokuratura Rejonowa Toruń Centrum Zachód oficjalnie wniosła akt oskarżenia przeciwko Izabeli M. o groźby karalne. Jeśli zostanie uznana za winną, grozi jej kara do 3 lat pozbawienia wolności, co stanowi surową karę za grożenie obywatelowi i osobie publicznej, jaką jest Jerzy Owsiak. Sprawa ma swój początek w kontrowersyjnym wpisie w mediach społecznościowych z 13 stycznia 2025 roku, w którym Izabela M. publicznie zamieściła bardzo wyraźne groźby wobec Jerzego Owsiaka. Według śledczych, w swojej wiadomości kobieta nie tylko wyraziła gniew, ale także zawarła poważną groźbę wobec życia Owsiaka. Konkretnie napisała: "Gin, koleś, i to jak najszybciej. Dość już kradzieży, dość wykorzystywania naiwności Polaków. Ogarnij się i zmień okulary, bo takie noszą LGBT." Słowa te miały nie tylko nienawistny charakter, ale także zawierały elementy dyskryminacji i bigoterii, atakując nie tylko Owsiaka, ale również społeczność LGBT. Andrzej Kukawski, rzecznik Prokuratury Okręgowej w Toruniu, powiedział, że groźby Izabeli M. wzbudziły uzasadnione obawy, że zostaną zrealizowane. Podkreślił, że działania Izabeli M. nie były jedynie spontanicznymi słowami, ale formą publicznego podżegania do przestępstwa, zwiększając ryzyko potencjalnego aktu przemocy. Działanie to nie tylko naruszyło prawo, ale także wywołało niepokój w społeczeństwie i wśród osób zaangażowanych, zwłaszcza dla osób publicznych, takich jak Jerzy Owsiak, który w przeszłości musiał się mierzyć z podobnymi groźbami. Mimo że Izabela M. nie przyznała się do winy i twierdziła, że jej wiadomość była jedynie wyrazem osobistej frustracji, bez zamiaru wyrządzenia krzywdy, śledczy nie zbagatelizowali powagi sytuacji. Kobieta utrzymywała, że słowa napisane w mediach społecznościowych odzwierciedlały jedynie jej osobiste wzburzenie i nie miały na celu faktycznego grożenia. Władze jednak mają odmienne zdanie i uważają, że jej wiadomość była aktem podżegania, którego nie można lekceważyć.
Początkowo prokuratura zażądała, aby Izabela N. stawiała się na komisariacie policji 3 razy w tygodniu w celu nadzoru i prewencji, ale decyzja ta została później uchylona. Niemniej jednak, zakaz zbliżania się do Jerzego Owsiaka został utrzymany, aby zapewnić mu bezpieczeństwo i uniknąć potencjalnych przyszłych incydentów. Decyzja ta pokazuje, jak poważnie władze traktują sprawę gróźb, zarówno tych w internecie, jak i w prawdziwym życiu. W obliczu narastających ataków i kampanii nienawiści, Jerzy Owsiak podzielił się poczuciem bezradności i trudności, z jakimi musi się mierzyć. Pod koniec stycznia stwierdził, że choć podjęte próby reagowania na tę kampanię nienawiści przyniosły pewne rezultaty, wciąż czuje, że nie jest w stanie poradzić sobie z rosnącym poziomem nienawiści. Mała szkodliwość, nie ma tutaj elementu przestępstwa, jest reakcja. Powiedział, wskazując, że mimo braku bezpośrednich aktów przemocy, poziom napięcia i wrogości wobec niego jest poważnym problemem. Jerzy Owsiak wspomniał również, że przez ostatnie 8 lat, w dużej mierze za rządów Prawa i Sprawiedliwości, PiS, musiał znosić ciągłe ataki i negatywne reakcje. Wyraził rozczarowanie, że większość jego pozwów i skarg była odrzucana, co sprawiło, że poczuł się, jakby zderzał się z niewidzialną, nieprzeniknioną ścianą. A ja jakimś hieną cmentarną. Mam skórę grubą jak na przykład, jak nosorożec. Ja nie mogę wytrzymać. Są pewne rzeczy, które przekraczają wytrzymałość każdego, przyznał Jerzy Owsiak. Słowa te nie tylko odzwierciedlają jego odporność, ale także podkreślają trudności w walce z nieustannie narastającymi kampaniami nienawiści. W sprawie Izabeli N. nastąpił ważny postęp. Po aresztowaniu w styczniu 2025 roku za groźby pod adresem Jerzego Owsiaka, lidera Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, została oskarżona o groźby karalne. Mimo że Izabela N. zaprzecza zarzutom i usprawiedliwia się, twierdząc, że jej wpis był jedynie reakcją osobistej frustracji, bez rzeczywistego zamiaru wyrządzenia krzywdy. Sprawa jest nadal rozpatrywana.
W czerwcu 2025 roku stanęła przed sądem rejonowym w Toruniu, gdzie ona i jej adwokat zwrócili się do sądu o umorzenie sprawy, argumentując, że była to tylko emocjonalna reakcja, która nie zasługuje na oskarżenie. Wniosek ten jednak został przez sąd odrzucony. Mimo to, sąd nadal stosuje środki zapobiegawcze, w tym zakaz zbliżania się do Jerzego Owsiaka i nakaz, aby nie komentowała publicznie sprawy w mediach społecznościowych. Sprawa jest wnikliwie rozpatrywana, co odzwierciedla powagę, z jaką władze traktują akty gróźb i podżegania do przemocy. Podsumowując, chociaż sprawa nie doczekała się jeszcze jasnego rozstrzygnięcia, jest ona ważną lekcją na temat poważnego traktowania aktów gróźb i podżegania do przemocy, zwłaszcza w kontekście, gdy media społecznościowe stają się narzędziem do szerzenia mowy nienawiści. Sprawa ta podkreśla, że prawo nie może ignorować działań, które choć są tylko słowami, mogą poważnie zaszkodzić godności i bezpieczeństwu jednostki. Przekazuje ona również wiadomość o odpowiedzialności każdej osoby za świadome i przemyślane korzystanie z mediów społecznościowych, aby uniknąć godnych pożałowania konsekwencji, które mogą się pojawić, niezależnie od ostatecznego wyniku. Sprawa ta z pewnością będzie miała duży wpływ na świadomość społeczeństwa na temat ochrony praw i bezpieczeństwa obywateli.